Mam tutaj pięćset mililitrów mleka, dodaję dwieście gramów ryżu, trzy łyżki cukru, dwie łyżki masła oraz szczyptę soli. Całość mieszam, przykrywam, doprowadzam do wrzenia i gotuję około piętnaście minut, aż ryż będzie miękki, od czasu do czasu mieszając. Około kilogram najlepiej kwaśnych jabłek ścieram na tarce o dużych oczkach. Na patelni rozpuściłam dwie łyżki masła, dodaję trzy łyżki cukru oraz starte jabłka. Całość smażę około dziesięć minut, od czasu do czasu mieszając. Na koniec dodaję jedną łyżeczkę cynamonu, mieszam i jabłka są gotowe. Na talerzu mam sos, który zrobiłam ze stu pięćdziesięciu gramów śmietany osiemnastoprocentowej, sześćdziesięciu gramów cukru pudru i jednej łyżki cukru wanilinowego. Całość dokładnie mieszam. Naczynie posmarowałam masłem i teraz wykładam połowę ryżu, jabłka, drugą połowę ryżu. Na wierzch wykładam sos i równomiernie rozprowadzam. Naczynie należy przykryć folią aluminiową i włożyć do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na około dwadzieścia pięć minut. Po tym czasie posypujemy cynamonem i gotowe. Ja życzę Wam smacznego i zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału.